Grzegorz Stępień, Studio KK24.pl. Dzień dobry. A dzisiaj będziemy rozmawiać z Romanem Kolkiem, wicemarszałkiem województwa opolskiego, który w zbliżających się wyborach reprezentuje mniejszość niemiecką, kandyduje do Senatu. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No właśnie, mniejszość niemiecką, natomiast niewiele brakowało na początku tego biegu, można powiedzieć, wyborczego. Bieg to jest dobre, dobre, dobre słowo, jeżeli chodzi o pana, potem chciałbym do tego też nawiązać. Na początku kampanii tutaj mieliśmy do czynienia ze startem w ramach szerszego frontu z połączenia Koalicji Obywatelskiej i mniejszości niemieckiej. Do tego nie doszło. Jakie właściwie były powody, dla którego zdecydowaliście się jako mniejszość niemiecka do samodzielnego startu?
Ja w ogóle zdecydowałem się do kandydowania o mandat senatora z tego powodu, że uważam, że doświadczenie, zaangażowanie w pracę z regionem i współpracę z regionem, bycie blisko ludzi, no predestynuje mnie do tego, żeby o to mandat się ubiegać, żeby przekonać ludzi do tego, że warto mieć reprezentację branżowego, specjalisty, lekarza, samorządowca, a także menadżera, który odpowiada, widzi dobre wyjścia z różnych sytuacji, w których tylko rozmowa może pozwolić na znalezienie rozwiązań. I dlatego swoją ofertę, swoje zaangażowanie oddałem temu celowi i przyznam, że wspólnie razem z panem marszałkiem Bułą nawet jakiś czas temu już rozmawialiśmy na ten temat, że mógłbym być dobrym kandydatem. Kandydatem, który jest w stanie jednoczyć, dlatego że to, że jestem lekarzem, to właśnie jest dowód na to, że widzę potrzebę pomagania wszystkim i niezależnie od tego, czy reprezentuję mniejszość niemiecką, czy szersze grono wyborców, robię to wszystko dla ludzi i myślę, że wiele osób, tak, i wszyscy mamy jedno zdrowie i poza tym praca w samorządzie zawsze powoduje, że człowiek musi być blisko ludzi i jeżeli koncentrowałby się tylko na jakiejś jednej grupie, jednym celu, to po prostu przegra, nie ma żadnych szans, no musi być otwarty na potrzeby wszystkich i reagować odpowiednio na te potrzeby.
Wszyscy mamy jedno zdrowie, tak?
I dlatego widząc to, że jestem osobą rozpoznawalną, jestem zaangażowany i oddaję swoje umiejętności, doświadczenie w to, aby coś dobrego zrobić z poziomu krajowego, bo widzę, że decyzje jednak wiele zapada na poziomie krajowym i warto by było, żeby ktoś pamiętał o tych dołach. Ja z tymi dołami jestem związany i dlatego padła taka propozycja, abym reprezentował szersze grono. Zabiegałem o to rzeczywiście, wręcz odbyło się kilka spotkań na poziomie krajowym, centralnym i to poparcie udało mi się uzyskać, chociaż nie było łatwe uzyskanie poparcia dla mnie jako kandydata z Komitetu Wyborczego Wyborców Mniejszość Niemiecka. No tutaj już było, powiedziałbym, podejście polityczne było takie, no dlaczego z mniejszości? No prawda mówiąc, ja jestem utożsamiany z mniejszością niemiecką i stale występuję z tym szyldem i tego się wcale nie wstydzę, bo uważam, że wiele dobrego jesteśmy w stanie zrobić. Natomiast w sytuacji, gdy zaczynają się pojawiać jakieś takie nacjonalistyczne podejście i krytyka jakby tej strony niemieckiej, no to To zaczynam się zastanawiać, no, dlaczego takie podziały ktoś próbuje budować w społeczeństwie. No, żyjemy w regionie wielokulturowym, w którym jednak te kultury się zmieszały i jednak współdziałamy z sobą i tutaj moim zdaniem tego problemu być nie powinno. No ale jakoś tak zeszło. Uzyskałem to poparcie, akceptację szerokie, także z panią Brygidą Kolendą-Łabuś. Dziękuję bardzo za to poparcie, to zrozumienie, ale później w pewnym momencie jednak, no, z uwagi na takie krótkotrwałe zawirowanie, jakie powstało wokół przedstawienia kandydatów właśnie Komitetu Wyborczego Wyborców Mniejszość Niemiecka, wskazaniem Rafała Bartka jako kandydata do Senatu w regionie opolskim, no, zapadła szybka decyzja na poziomie o wystawieniu, propozycji wystawienia swojego kandydata.
Jednak rozbrat.
No, to oczywiście zawsze powoduje, że istnieje pewne niebezpieczeństwo, że te głosy się w jakiś taki sposób rozłożą, mniej korzystny dla dobrego rozstrzygnięcia. I ja powiem tak, no,
Tak. Wspólny start i zagregowanie wyborców dawało największą szansę na zdobycie tego mandatu.
okręgi są jednomandatowe i ja uważam, że gdyby było w tej sytuacji, która powstała, gdyby było więcej kandydatów, no byłoby troszeczkę łatwiej. Ale ja i tak obserwuję w tej kampanii olbrzymią falę hejtu i takiego skierowanego konkretnie w moją stronę, konkretnie w stronę mniejszości, po to, aby tylko zdezawuować moją osobę przed wyborcami, po to, żeby pokazać, że coś jest na rzeczy, że Kolek tam coś gdzieś coś zachachmęcił, coś zlikwidował, co padało. No to są rzeczy absolutnie niezgodne z prawdą i kłamliwe. Natomiast moje osobiste jakby podejście do samego tego trybu legislacji i rozwiązywania problemów w duchu dialogu i spokoju, no wstrzymują mnie przed takimi decyzjami złożenia.
Nie zamierza pan złożyć pozwu w trybie wyborczym?
Więc, panie redaktorze, miarka się przebrała w odniesieniu do ostatnich komentarzy i ostatnich decyzji i kampanii, która jest prowadzona już przez cały Komitet Wyborczy, nie tylko przez pana Janusza, kandydata Prawa i Sprawiedliwości o mandat poselski. Miarka się przebrała, dlatego że zarzucono nam, koalicji rządzącej w województwie i mnie osobiście, umieszczając mnie na billboardzie, to, że likwiduje szpitalny oddział ratunkowy, co jest absurdalne, totalne nieporozumienie, totalny błąd.
Głośna sprawa ostatnio, szczególnie w Opolu.
Gdyby ktoś śledził cały przebieg, informacje, debatę na ten temat prowadzoną, konferencję prasową, wypowiedzi lekarzy, dyrektora szpitala, to nie nieudolność dyrekcji szpitala powoduje, że doszło do takiej sytuacji, tylko decyzje, rozporządzenie ministra zdrowia zadecydowały o tym, że szpital nie jest w stanie wypełnić tych warunków. I nie dlatego, że nie chce, tylko konkretna konstrukcja tego szpitala uniemożliwia wywiązywanie się z pewnych roli i funkcji i nie można szukać wroga w reorganizacji systemu ochrony zdrowia temu, kto chce zorganizować, tylko trzeba szukać rozwiązań, aby zmniejszyć napór pacjentów na szpitalne oddziały ratunkowe, bo to jest w każdym szpitalnym oddziale ratunkowym bardzo złe rozwiązanie, kiedy pacjent jest zmuszony tam iść po pomoc. Trzeba system leczyć tak jak w całej medycynie profilaktyką, czyli oszczędzać, zmniejszyć napór pacjentów na szpitalne oddziały ratunkowe, czyli poprawić dostępność dla niego w opiece ambulatoryjnej, więcej porad specjalistycznych. To trzeba poprawić.
A nie tylko punktowo, propagandowo działać, tak jak to widzimy w ostatnim czasie, niestety ze strony Prawa i Sprawiedliwości.
Będzie w takim razie pozew wyborczy jeszcze w trakcie tej kampanii?
Tak, dzisiaj jesteśmy akurat w takim dniu, gdy ten pozew jest skonstruowany, będzie złożony pozew.
Zdradzi pan przeciwko komu konkretnie?
Z racji tego, że ta ostatnia akcja to jest akcja całego Komitetu Prawa i Sprawiedliwości, konkretny dowód, billboardy umieszczone na trasie wskazujące na to, że zlikwidujemy, a jest to nieprawdą, to pozew będzie skierowany przeciwko Komitetowi Prawa i Sprawiedliwości. Nie podejrzewałem na początku kampanii wyborczej, że do takich rzeczy będzie dochodziło, że ja będę stroną walki z dużą, silną machiną partyjną, to jest wręcz...
Chociaż od początku był pan atakowany, tak jak pan powiedział na początku.
Tak, ale muszę powiedzieć, mam wiele sygnałów, wiele informacji takich dotyczących ze środowiska i to sympatyków mniejszości, członków mniejszości, ale także wielu innych osób, którzy widzą zachowanie konkretne kandydata, który w ten sposób próbuje zaistnieć na scenie politycznej, no krytykują to i uważają, że nie jest to droga. Ja osobiście uważam, że jeżeli takich będziemy mieli reprezentantów, którzy w ten sposób postępują w kampanii wyborczej, to będziemy się musieli wstydzić za to później, jeśli chodzi o poziom debaty publicznej. Mnie ten poziom debaty publicznej, debaty w parlamencie się bardzo nie podoba i uważam, że trzeba ludzi wyważonych, trzeba ludzi, którzy jednoczą po to, aby znaleźć dobre rozwiązania. Przecież my nie możemy cofać się wstecz, nie możemy szukać jakichś rozwiązań, kierowania się wolą przywódcy i uznawanie tylko tego jako najważniejszy argument. No, jesteśmy po to, aby słuchać ludzi i dla nich stanowić dobre prawo.
Zapytam jeszcze o pozytywną stronę prowadzonej przez pana kampanii teraz. Pan postawił na taki klucz, który polega na zjednywaniu sobie poparcia popularnych samorządowców. To jest próba budowy takiego szerszego poparcia wyborców przed głosowaniem?
Ja myślę, że samorządowcy, my z samorządowcami się dobrze rozumiemy i to nie tylko samorządowcami, którzy mają poparcie lub są członkami mniejszości niemieckiej, ale generalnie wszystkimi samorządowcami. Rozwiązujemy na bieżąco wszystkie problemy, stąd ten akcent samorządowy pokazujący, że w oparciu o samorządy należy budować przyszłość polityczną kraju. Należy wzmacniać rolę samorządów. To także mamy w programie wyborczym. Uważam, że dystrybucja środków do samorządów adekwatna, proporcjonalna, bez jakichkolwiek układów kolesiostwa. A muszę powiedzieć, że jak teraz przyglądam się wszelkim danym z poziomu kraju, to tyle widzę w tym kolesiostwa i układów, które wspierają swoich, czyli powiem, może to takie pierwszy raz na antenie, to powiem Prawo i Sprawiedliwość dla swoich. To nie jest prawidłowy styl postępowania. To dzieli znowu nasz kraj, różnicuje i pokazuje, że ten, kto jest z władzą, ma wsparcie finansowe. Tak być nie może. Wszyscy jesteśmy wybieralni, wszyscy stawiamy na to, że oddajemy się do dyspozycji ludzi, jesteśmy blisko ludzi, stąd też ta współpraca z samorządowcami. Mamy wiele celów wspólnie do organizacji, chociażby wsparcie dla wymiany pieców. To są środki europejskie w naszej dyspozycji dla współpracy z samorządami. To są różne inicjatywy, za którymi chętnie stoimy, wspieramy i pokazujemy ludziom, że w takiej jedności, w takiej zgodności jest siła i wiele rzeczy można zrobić wspólnie. W powiecie strzeleckim chociażby kapitalny przykład współdziałania samorządów gminy, powiatu, województwa. To są nowe rozwiązania komunikacyjne. To są budowane wspólnie ścieżki dla pieszych, w których partycypują samorządy różnych poziomów. I to jest w tym wszystkim piękne, dlatego że pokazuje, że jesteśmy w stanie wiele zrobić razem i to, tak jak powtarzam, nie tylko w gronie z własnego obozu politycznego, niejako wywodzących się samorządowców. Wszyscy razem działamy dla dobra wspólnego. Samorząd jest najbardziej rozliczany, jest na miejscu i po prostu tam nie może być inaczej.
Jeżeli zeszliśmy na temat finansów, finansowania, możemy płynnie już teraz przejść do służby zdrowia, bo finansowanie służby zdrowia jest jednym z tych elementów najbardziej problematycznych. Jaka jest Pana diagnoza jako lekarza, diagnoza dla tego chorego pacjenta, jakim jest Polska Służba Zdrowia, jeżeli możemy to w sposób lapidarny przedstawić?
No, diagnoza jest jedna. Niedofinansowanie systemu od wielu lat, kosmetyczne próby pokazania, że w systemie przybywa pieniędzy, chociażby ostatnie wypowiedzi pani wojewody Porowskiej, jedynki na liście.
Bo tutaj mamy sprzeczne sygnały, prawda? Z jednej strony pokazujemy, że kolejki na przykład się skracają, z drugiej strony docierają do nas informacje, że w szpitalach powiatowych zamykane są oddziały.
Tak. Proszę zwrócić uwagę, że kolejki się skracają tylko tam, gdzie radykalnie zwiększono finansowanie. Dobrze, że taka diagnoza padła. Wszyscy doskonale wiedzieliśmy i wiemy, że dostęp do operacji katarakty, zaćmy, był mocno ograniczony. Wielu pacjentów wyjeżdżało poza granicę do realizacji tej operacji. Zwiększono finansowanie, w zdecydowany sposób skrócono kolejki, zmieniono także styl postępowania. Wasz, organizowany w Kędzierzynie-Koźlu w szpitalu model chirurgii krótkoterminowej jednego dnia kapitalnie się sprawdza i jest realizowany przez innych w województwie. W związku z tym ten potencjał jest duży. I proszę zwrócić uwagę, wszyscy mówimy o tym, że tak, jest niedobór lekarzy, pielęgniarek, wykwalifikowanych kadr medycznych, a równocześnie w tym niedoborze te kadry są w stanie zrobić dużo więcej. Dlaczego? Niedobór środków finansowych. I to jest globalny jakby wniosek, dlatego że odstajemy od danych europejskich, średnich, gdzie przeznaczamy o wiele za dużo na administrację, ja śmiem twierdzić, że także na obronność. Na obronność przeznaczamy za dużo. W dzisiejszym cywilizowanym świecie obronę realizuje się poprzez pakty, poprzez debatowanie, poprzez politykę, a nie poprzez wzmacnianie potencjału zbrojeniowego. No, potencjał zbrojeniowy na pewno napędza innowacyjne rozwiązania w przemyśle, ale no, nie stawiajmy na to jako jedyny sposób zapewnienia sobie bezpieczeństwa w chwili, gdy nie mamy innego, najważniejszego dla wszystkich bezpieczeństwa, bezpieczeństwa zdrowotnego. Bezpieczeństwo zdrowotne nade wszystko i uważam, że tutaj trzeba zmienić akcent, ale równocześnie jako region Od 10 lat w algorytmie podziału środków jesteśmy pokrzywdzeni. Raporty NIK-u pokazujące rok po roku, jak sytuacja w województwie opolskim w dostępie do świadczeń się pogarsza, jest tego takim racjonalnym dowodem i tego nie da się zamieść pod dywan i powiedzieć, że Kolek sieje zamęt, Kolek krytykuje. Nie. To jest fakt, który trzeba zmienić koniecznie. Jako najmniejszy region mamy małe przełożenie, małe lobby, ale już w ostatnim czasie ze strony województwa śląskiego pojawiały się informacje, że Śląsk także jest niezadowolony. W związku z tym tego tematu trzeba wrócić, ponieważ pieniążki, które gromadzone są w Narodowym Funduszu Zdrowia, pochodzą ze składek osób ubezpieczonych. Do tego dokłada się filar z budżetu państwa, składki za osoby, które są nieubezpieczone i powstają środki dla objęcia opieką wszystkich. I nie możemy algorytmu przeliczać na liczbę osób ubezpieczonych, tylko na wszystkich, skoro na poziomie Ministerstwa Zdrowia, na poziomie programu partii rządzącej jest zapewnienie z tych środków dostępu dla wszystkich, to porównujmy w stosunku do liczby mieszkańców. I tutaj jesteśmy w gorszej sytuacji. Nasi mieszkańcy muszą wyjeżdżać po świadczenia poza region, kolejka u nas się wydłuża, co powoduje właśnie, że wyjeżdżają poza region i to trzeba zmienić. Ja zawsze bardzo prosiłem o tą współpracę i uważam, że z pozycji samorządu województwa wiele inicjatyw powinno wychodzić. Natomiast w ciągu ostatnich 4 lat, no niestety tak się składa, że wszelkie nasze sejmikowe działania, które mają na celu zwrócenie uwagi na ten temat, były traktowane na poziomie centralnym jako bunt polityczny, a nie jako działanie na rzecz społeczności lokalnej. Niestety, smutne.
Czyli ten pierwszy etap terapii to przede wszystkim zwiększenie środków finansowych bezpośrednio, stricte na działalność medyczną, na działalność leczniczą. Służba zdrowia to jest z pewnością ten obszar, którym chciałby pan się zająć jako senator. Co pojedynczy senator może tutaj zdziałać?
No więc też się zastanawiałem z chwilą, gdy startowałem w tym biegu, myślałem na początku bieg, a z tego się zrobił maraton już powolutku bardzo męczący.
Albo bieg przez płotki nawet.
Nawet przez płotki, z przeszkodami, dużymi przeszkodami.
Przeszkodami, tak.
Płotek to jeszcze powiedziałbym mniejsza przeszkoda, ale te duże płotki to jest przeszkoda. Co może zrobić? Może oddziaływać na sposób widzenia tematu przez innych. Może inicjować coś, co łączy zwaśnione strony w wypracowaniu wieloletniej perspektywicznej strategii. To jest taki hasło, które używam, dlatego że mamy dobre doświadczenie, ja osobiście również, ponieważ pod moim kierownictwem został wypracowany materiał parę lat temu, który był wypracowany przez siły koalicji rządzącej, opozycji i jednogłośnie został przyjęty przez Sejm jako strategiczny materiał dla rozwijania polityki zdrowotnej w regionie. Uważam, że można to zrobić w skali kraju. Kilka lat temu wspólnie z zespołem doświadczonych ludzi z branży zdrowia publicznego, menadżerów, byłych wiceministrów zdrowia, ministrów zdrowia, wypracowaliśmy taki dokument, który przekazaliśmy politykom. I co? I nic. Wówczas nic. Liczę bardzo na to, że w tej chwili, w tym gronie ekspertów, którym się obracam, z którymi się znam, którym mamy podobne zdanie na ten temat, będziemy w stanie przekonać szersze grony, dotrzeć do świadomości wiedzy polityków, że ten temat zdrowia dla mieszkańców jest bardzo ważny. Ale temat zdrowia Dobrze zaopiekowanego, to na czym mi zależy, a nie temat zdrowia przedstawianego karykaturalnie, gdzie obrazowany jest zwiększenie przychodów w Narodowym Funduszu Zdrowia, że cieszmy się z tego, że jest więcej pieniędzy w regionie, że jakimś cudownym sposobem województwo opolskie zyskało na tym, że mamy więcej pieniędzy. Mamy więcej pieniędzy z prostych powodów. Wzrost gospodarczy, wyższe pensje, większa liczba pracujących to są przyczyny zwiększonych środków w budżecie Narodowego Funduszu Zdrowia. Ale ciągle zostajemy pokrzywdzeni algorytmem, ponieważ według algorytmu ukreślonego, niezmienionego trafiają wszelkie nadwyżki finansowe. I jeżeli słyszę, że ktoś przywiózł na Opolszczyznę z Warszawy w walizce dodatkowe pieniądze, to nóż mi się w kieszeni otwiera. Dlatego, że wiem doskonale, że algorytm, który jest ustalony i sposób przekazywania nadwyżek jest określony wskaźnikami. I jeżeli te wskaźniki już w założenia są dla nas gorsze, no to następne pieniądze, jak dzielimy, znowu są dla nas gorsze. I naprawdę możemy mieć poczucie satysfakcji, że mamy więcej pieniędzy, ale wcale nie oznacza to, że starcza nam na więcej świadczeń, dlatego że minister zdrowia, ustalając warunki realizacji usług zdrowotnych, określił normy zatrudnienia, określił minimalne płace, określił system podwyżkowy. Wszystko bardzo dobrze. Cieszymy się bardzo, że profesjonaliści medyczni zarabiają lepiej, ale na to trzeba pieniędzy. I się okazuje, według ostatnich raportów i danych znowu ogólnokrajowych, że wzrost chociażby kontraktów, który jest proponowany o 4%, zderza się z 8% wzrostem kosztów po stronie szpitali. To proszę mi powiedzieć, czy wystarczy na to? No to przecież nie trzeba być matematykiem, żeby widzieć to, że to jest absolutnie, robi się przepaść. I ktoś powiedzie 4%. Proszę Państwa, to są olbrzymie pieniądze. To są pieniądze, które będą wymagane od samorządów, aby samorządy dopłaciły do tego systemu, ponieważ ktoś ustalił zasady gry, a nie dał na to adekwatnych pieniędzy. I mitem jest mówienie o tym, że będziemy dochodzić do jakiegoś tam poziomu europejskiego nakładów. Europa nam w tym czasie jeszcze bardziej ucieka, świat nam ucieka, a u nas, no niestety, powiem może propagandowo, a u nas ludzie umierają, bo nie mogą uzyskać w czasie pomocy. Albo inaczej, wyciągają pieniądze z własnej kieszeni i idą po usługi na rynku komercyjnym. No nie tak powinno być. Ten system powinien zabezpieczać losy i potrzeby najuboższych. No i tak ma być skonstruowany. Odchodzimy od tej idei, nie wiem dlaczego.
To niestety bardzo smutna konkluzja.
Bardzo rozległy temat, bardzo.
Tak, ponieważ tak jak już na początku zaznaczyliśmy, opieka zdrowotna, służba zdrowia, no, to jest temat, który dotyczy nas wszystkich ponad podziałami politycznymi i każdemu z polityków uczestniczących w procesach rządzenia powinno zależeć na tym, aby to działało jak najlepiej. Panie Marszałku, bieganie towarzyszy nam od początku tej rozmowy. Dzisiaj przed naszą rozmową również poranna przebieżka?
Nie, muszę przyznać, że nie. Przebieżki poranne to są, mam tylko zarezerwowane w sobotę rano, gdy biegnę po bułki, tak 5, 7, czasami więcej.
Widzimy w pana mediach społecznościowych tak, zdjęcia, kiedy dopiero świta, pan już jest w pełnym rynsztunku biegowym i kilometry zalicza, tak?
Tak, ale ja jestem zwolennikiem takich umiarkowanych dystansów. Wszelkie dłuższe dystanse to niestety bardzo mnie męczą. Nie mam takiej super kondycji, natomiast uważam, że trzeba to robić, trzeba być aktywnym. Kiedyś moje względy zdrowotne wymusiły jednak to, żeby być aktywnym i zachęcam wszystkich do tego. I nawet powiem, dzisiaj mam niespodziankę, bo dzisiaj w sąsiedztwie tutaj w hali odbywa się o godzinie 16 spotkanie z naszymi wspaniałymi biegaczami, z Krzyśkiem Dankowem na czele, którzy zdobyli koronę gór pod hasłem Masz jaja, idź na badania. To jest kapitalna akcja promująca zdrowy styl życia i profilaktyka u mężczyzn.
Profilaktyka się kłania.
I dzisiaj jest to spotkanie. Ja zapraszam, jeżeli to jest możliwe, aby ktoś, kto ten program usłyszy, aby zwrócił się dzisiaj do hali, przyszedł do hali, porozmawiał, posłuchał. Będą ciekawe rozmowy, wiele atrakcji. Wszyscy biegający, a w Kędzierzynie-Koźlu biegających jest bardzo wiele organizacji, klubów i zapraszam serdecznie koleżanki i kolegów do tego, aby być tutaj z nami, angażować się.
Często pana tutaj widzimy na biegach różnego rodzaju.
Wiem, że na Was, kochani biegacze, zawsze można liczyć.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był Roman Kolek. To był program Studio KK24.pl.
Dziękuję bardzo.